Mike Donovan był profesorem boksu, uczył sztuki boksowania np. Theodora Roosevelta, prezydenta Stanów Zjednoczonych, czy też szkolił wielu przyszłych pionierów nowożytnego boksu, takich jak John L. Sullivan, James J. Corbett czy Jake Kilrain. Donovanowi przypisuje się stworzenie gruszki bokserskiej. Podobno pewnego razu u znajomego zobaczył na półce okrągłą piłkę i zaczął ją odbijać pięściami, stąd pomysł na gruszkę. Donovan uznawany był za nieoficjalnego mistrza wagi średniej i nawet zawalczył z pierwszym w historii mistrzem tej kategorii wagowej, Nonpareil Jackiem Dempseym. Donovan wtedy był już 12 lat na bokserskiej emeryturze, a i tak poradził sobie z Dempseym, ale sędzia uznał tę sześciorundową walkę za remis. Arbiter przyznał się Donovanowi, że nie chciał popsuć reputacji mistrza jako tego nie do pokonania, a sam Dempsey we łzach błagał profesora o rewanż. O dziwo, dostępny jest materiał wideo ze sparingu Mike'a Donovana z Billym Edwardsem z 1905 roku. Obaj panowie wtedy już byli dawno po 50, ale widać u Donovana dobry jab, jak i ciągłe parowanie ciosów rywala.